Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Święty Andrzej Apostoł, święto 30 listopada. Czyta Iwonna Teresa. O popularności świętego Andrzeja Apostoła świadczy to, że rozpoczyna on listę 30 świętych i 32 błogosławionych o tym imieniu, jakich zna hagiografia. Pochodził z Betsaidy i był młodszym bratem świętego Piotra. Filip zaś pochodził z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Jan, rozdział 1, werset 44. Stale jednak Andrzej i Piotr mieszkali u teściowej Piotra w Kafarnaum. Przyszli do Kafarnaum. Zaraz po wyjściu z synagogi przyszedł Jezus z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Święty Andrzej był Żydem, a z zawodu rybakiem. O powołaniu Andrzeja na apostoła piszą synoptycy i święty Jan. Dlatego, że był jednym z najpierwszych uczniów Pana Jezusa, wszyscy umieszczają świętego Andrzeja na czwartym, a nawet na drugim miejscu w wykazach. Początkowo święty Andrzej był uczniem świętego Jana Chrzciciela. On też pierwszy z braci miał szczęście nad rzeką Jordanem spotkać Pana Jezusa. Oto jak nam tę scenę opisał szczegółowo święty Jan, naoczny świadek. Nazajutrz Jan znowu stał w tym miejscu wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa.
Jak było matce świętego Andrzeja na imię, tego nie wiemy. Natomiast ewangeliści przekazali nam imię ojca świętego Andrzeja i świętego Piotra. A Jezus, wyjrzawszy na niego, rzekł: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Święty Andrzej ze swoim bratem Szymonem Piotrem nie na zawsze połączyli się z Panem Jezusem. Po pierwszym spotkaniu nad rzeką Jordanem powrócili do Galilei, do swoich zajęć rybackich. Tam ich dopiero Pan Jezus po raz drugi wezwał. Odtąd pozostali przy nim aż do końca. Oto jak nam to drugie spotkanie z Andrzejem oraz Szymonem przekazał święty Mateusz. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Święty Łukasz dorzuca szczegół, że powołanie to łączyło się z cudownym połowem ryb. W Ewangeliach świętych święty Andrzej występuje jeszcze dwa razy. Kiedy Pan Jezus przed cudownym rozmnożeniem chleba zapytał Filipa, skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? Święty Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: Jest tu jeden chłopiec, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby. Lecz cóż to jest dla tak wielu? Po raz ostatni występuje w Ewangeliach święty Andrzej jako pośrednik pomiędzy poganami a Panem Jezusem. A wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa pochodzącego z Betsaidy i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. W sposób szczególniejszy interesowała się osobą świętego Andrzeja Apostoła tradycja chrześcijańska. Usiłowano zwłaszcza ustalić miejsca działalności świętego Andrzeja po zesłaniu Ducha Świętego. Orygenes wyraża opinię, że święty Andrzej pracował w Scytii.
Między Dnieprem a Donem. Według wielu innych święty Andrzej miał rozwijać działalność apostolską w Małej Azji i stąd udać się do Achai, gdzie poniósł śmierć męczeńską. O silnym zainteresowaniu się osobą świętego Andrzeja pierwotnej tradycji chrześcijańskiej świadczą także apokryfy. Do najciekawszych należą dzieje Andrzeja z wieku II i III oraz męka Andrzeja z wieku IV. Według nich święty Andrzej udał się po zesłaniu Ducha Świętego do Achai, gdzie naukę swoją poparł wielu cudami. Uzdrawiał chorych, wypędzał czartów z opętanych, a nawet wskrzeszał umarłych, które zyskały mu mnóstwo neofitów. Kiedy przybył do miasta Patras na Peloponezie, został aresztowany przez namiestnika rzymskiego, który skazał apostoła na ukrzyżowanie. Święty Andrzej z radością przyjął ten rodzaj śmierci, który go tak bardzo upodabniał do Pana Jezusa. A oto fragment opisu śmierci męczennika. Dotarłszy do miejsca, gdzie przygotowano krzyż, wykrzyknął wielkim głosem: Witaj, krzyżu, uświęcony przez ciało Chrystusa i ozdobiony przez jego członki niby perły. Zanim Pana wzniesiono na tobie, budziłeś bojaźń ludzką, ale teraz, źródło niebieskiej miłości, stałeś się nieskończenie upragniony. Ci, którzy wierzą, znają radość, jaką Ty zawierasz i nagrody, jaką gotujesz. Idę ku Tobie spokojny i radosny. O dobry krzyżu, któremu członki pańskie przydały tyle blasku i piękności. Krzyżu długo pożądany, weźmij mnie spośród ludzi i zwróć mnie mistrzowi mojemu, aby ten, który mię przez Ciebie odkupił, przez Ciebie również mię otrzymał. A tak mówiąc, zdjął szaty i dał je oprawcom. Oni zaś dźwignęli go na krzyż, napięli jego ciało powrozami i zawiesili go tak, jak im kazano. Według tychże apokryfów męczeństwo świętego Andrzeja odbyło się publicznie wobec 12 tysięcy ludzi. W tłumie tym miał być obecny także brat rzymskiego namiestnika. Wszyscy żądali uwolnienia apostoła, ale ku zdumieniu wszystkich święty Andrzej wołał: Panie Jezu Chryste, nie dozwól, żeby mię zdjęto z krzyża, zanim nie oddam Ci mojej duszy.
Kiedy to mówił, olśniewająca jasność go otoczyła, tak, iż na apostoła nie można było patrzeć. Trwało to około pół godziny. Kiedy jasność ustała, święty Andrzej już nie żył. Być może, że śmierć apostoła ubarwiła we wspomniane szczegóły późniejsza legenda. Jednak wydaje się rzeczą pewną, że opis jest oparty na fakcie przekazanym w podaniu ustnym. Święty Andrzej poniósł śmierć za Chrystusa w Patras przez ukrzyżowanie. Według podania krzyż miał postać litery X, dlatego krzyż w tej postaci zwykło się nazywać krzyżem świętego Andrzeja. Tradycja podaje także, że śmierć apostoła nastąpiła 30 listopada około 65 roku po narodzeniu Chrystusa. Imię Andrzej wywodzi się od słowa greckiego Andrejos, czyli dzielny. Imię to świadczy, jak głęboko wdarł się do narodu żydowskiego hellenizm. Kościół bizantyjski, prawosławny, nadał świętemu Andrzejowi przydomek Protokleros, pierwszy powołaniem, gdyż obok świętego Jana był on najpierwszym, który przystąpił do grona apostołów. W 356 roku przewieziono relikwie świętego Andrzeja z Patras do Konstantynopola i umieszczono je w kościele apostołów. Krzyżowcy, którzy w czwartej wyprawie krzyżowej zajęli Konstantynopol w 1202 roku, zabrali ze sobą również relikwie świętego Andrzeja i umieścili je w Amalfi w pobliżu Neapolu. Głowę natomiast świętego Andrzeja kazał papież Pius II przywieźć do Rzymu, do bazyliki świętego Piotra, według zasady, że skoro obu braci połączyła wspólna krew, powinna również połączyć i wspólna chwała ołtarza. Dnia 25 września 1964 roku papież Paweł VI nakazał zwrócić w duchu ekumenizmu kościołowi w Patras relikwię głowy świętego Andrzeja. W czasie trzeciej sesji soboru wobec wszystkich zebranych ojców mszę świętą odprawił kardynał Marcella, archiprezbiter katedry papieża, a okolicznościową homilię wygłosił kardynał Wiednia Franciszek König.
Potem drogą lotniczą przewieziono relikwię do Patras, gdzie powitał ją cały episkopat prawosławnej Grecji, 30 metropolitów i biskupów. W roku 1980 arcybiskup Marsylii kardynał Roger zwrócił kościołowi greckiemu krzyż świętego Andrzeja, domniemaną część relikwii tego krzyża. Pierwszy kościół ku czci świętego Andrzeja Apostoła wystawiono w Konstantynopolu w roku 357. W wieku V wystawiono kościół pod wezwaniem świętego w Rawennie i w Rzymie obok Bazyliki Matki Bożej Większej. W wieku VI święty Grzegorz I Wielki wystawił w Rzymie klasztor benedyktynów pod wezwaniem świętego Andrzeja. Najdawniejszy wizerunek świętego Andrzeja pochodzi z V wieku i jest w mozaice Bazyliki świętego Apolinarego w Rawennie. W ciągu wieków ustanowione zostały aż trzy zakony pod wezwaniem świętego Andrzeja. Córki Krzyża Świętego Andrzeja, posługujące chorym oraz ubogim, zatwierdzone w roku 1867 przez papieża Piusa IX, Siostry Opatrzności od świętego Andrzeja, których celem jest opieka nad chorymi. Zakon świętego Andrzeja założony w 1249 roku w Cambrai. Wiele krajów i miast ogłosiło świętego Andrzeja Apostoła swoim głównym patronem. Świętemu Andrzejowi przypisywano uwolnienie krzyżowców z kilkutygodniowego oblężenia w Antiochii Syryjskiej w roku 1098. Święty Andrzej patronował także wielu korporacjom i zrzeszeniom, jak na przykład podróżnym, rybakom, rzeźnikom, rycerzom, nawet woziwodom. Kult świętego Andrzeja Apostoła był zawsze żywy także w Polsce. Ku jego czci wystawiono w naszej ojczyźnie 121 kościołów i kaplic. Wśród nich najstarszy w Krakowie kościół romański przy ulicy Grodzkiej. Imię jego należy do najczęściej spotykanych w Polsce. Także w naszej literaturze pięknej ma to swoje odbicie. Topografia polska zna ponad 60 miejscowości, które zapożyczyły swoją nazwę od imienia świętego Andrzeja. Oto kilka przysłów, które lud polski łączył z dniem świętego Andrzeja Apostoła. Gdy święty Andrzej ze śniegiem bierze, 100 dni śnieg na polu leży. Kiedy na Andrzeja poleje, popruszy, cały rok nie w porę, rolę moczy lub suszy.
Na świętego Andrzeja dziewkom z wróżby nadzieja. Ponieważ na świętego Andrzeja kończy się zazwyczaj rok kościelny, a z adwentem zaczyna się nowy, chłopcy i dziewczęta z roztopionego wosku zgadywali, kto z nich pierwszy się ożeni lub wyjdzie za mąż. Wróżby te nazywano Andrzejkami. Trochę nie bardzo katolickie to, ale niestety taki zwyczaj się ułożył w Polsce. Święty Andrzeju, męczenniku, apostole Pana Jezusa, módl się za nami i za wszystkimi Andrzejami, za wszystkimi, którzy noszą to imię. Prowadź ich drogą Chrystusową do nieba. Amen.